Kucyk, tak? Okej. I mamy tak. No troszkę krótki ten film, szkoda, że nie widziałam, jak ona zaczęła, zagalopowała. Mam dwie fule do jedynki, ale no akurat dobrze się zdarzyło, bo i dystans dobry, i galop dobry, więc było wszystko dobrze. Zakręt do dwójki też poprawnie. Tutaj jest taki kucyk, widać, którego trzeba troszkę pilnować, żeby miał to tempo, ale zawodniczka bardzo dobrze to robi. Stara się cały czas w każdym zakręcie nie przespać tego zakrętu, więc ten kucyk jej się cały czas w większości trafia w dobre odbicie. Tam na wprost, no tam troszkę problem, bo z prawego najazdu w prawo chciałoby się widzieć zmianę nogi w prawo albo lądowanie na prawą nogę, ale poradziła sobie. Dobrze. No jedzie pełnym siadem, to też Wam od razu powiem, kucyk widać tego wymaga, bo jest taki troszkę, że trzeba go dopingować, ale dobrze, tam trzy fule wyszło, nie wiem, czy miało być w zamierzeniu trzy. No chciałoby się troszkę więcej galopu, bo mi się wydaje, że tam powinny być dwa i jedną fulę mniej w szeregu, jedną fulę mniej w linii. Ale cały przejazd dobry, bo rysunek myślę zachowany dobry, więc, więc myślę, że bardzo poprawny przejazd. Poza tym prawym zakrętem i tą ostatnią linią to bardzo pozytywnie.